Reumatologiczne warsztaty terapeutyczne. Nie ukrywam, że marzyłam, by odbyły się tak jak zwykle, w cudownej atmosferze, w uroczych miejscach historycznych, tam gdzie do tej pory się spotykaliśmy. Mam nadzieję, że czas pandemii nie zatarł w pamięci Państwa tych naszych spotkań. To był Gniew, 25. warsztaty, to była Wieliczka, Świeradów, Toruń, Spała. Myślę, że wymieniać, sądząc po liczbie warsztatów, moglibyśmy bardzo dużo. Co się nie zmieniło? Myślę, że nie zmieniły się tematy, które są tematami zawsze aktualnymi, zawsze podającymi nowe standardy, nowe zalecenia. Nie zmienili się nasi goście, wykładowcy, znakomici reumatolodzy, ale również ci, którzy reumatologami nie są. Będziemy mówić na temat mikrobioty, będziemy mówić na temat Helicobacter pylori, będziemy mówić o nowoczesnych metodach leczenia otyłości. Ciekawych tematów nie zabraknie. Pamiętam, że Państwo byli zawsze zadowoleni z tego, co nas wyróżnia, czyli z materiałów, dostępnych materiałów edukacyjnych. Tym razem również jest to dostępne, zapewniamy punkty edukacyjne i zachęcam Państwa do zajrzenia na naszą stronę, gdzie program warsztatów już jest i zachęcam do rejestrowania. Mam nadzieję, że kolejne, 46. odbędą się w realu. Będą to typowe, jampowe Andrzejki w Białowieży. Serdecznie zapraszam, Maria Rel-Bakalarska.